Tama, kurwa.
Daj to rady. Jurek, weź nas wywieź na koniec i pokręć nami. <laughs> Co? Co powiedział?
Nie, no dobra chyba.
Ale jest kurwa wysokość.
No.
Na bungee. Nie może, powiedział, że nie może. Nie ma prawa.
Nie ma sprawa. Dawaj, po, podwieź nas gdzieś na obiad.
<laughs> Kręci kurwa jebany. Kręć, kręć ziomal. To jest najszybciej?
No wiem, no chyba się nie da już, już więcej.
Ale zajebiście, nie?
No.
Patrz kurwa, fajna ta budowa, nie?